Te ogryzione kości to kości człowieka. Mózg na talerzu. Niedobrze mi.
A tak, to właśnie mój dom.
Czy to, co widzę na stole, to ludzka czaszka i mózg?
Tak.
Mięso?
Tak.
Talerze i kubek.
Tak, jestem ludożercą. Ale zanim zareagujesz emocjonalnie, spróbuj wysłuchać moich racji.
Nie wiem, jakie racje może mieć kanibal.
Blado wyglądasz, może coś zjesz.
Dlaczego jesz ludzkie mięso?
Bo lubię. Smakuje trochę jak kurczak. Jest bardziej pożywne. Kilogram ludzkiego mięsa to w przybliżeniu odpowiednik...
Daruj sobie.
Sam zapytałeś. Pragnę tylko zaznaczyć, że narzuciłem sobie pewne zasady. Na przykład nie jem dzieci.
Podziwu godna zasadniczość.
Nie ma co ironizować. Od czasu do czasu wrzucę na ruszcik druida, ceglarza albo drwala. Bardzo cenię sobie mięso elfów. Jest aromatyczne i jakby z natury nasycone przyprawami.
Nie chcę cię już słuchać, bydlaku.
Wedle życzenia już milczę.
Nie zasługujesz, żeby żyć. A tak się składa, że ja zawodowo tępię potwory.
Wolnego! Zabić możesz mnie zawsze, ale bardziej użyteczny będę żywy. Posiadam rozległą wiedzę i znam to bagno jak własną kieszeń. Z pewnością pomogę ci jeszcze w niejednej sprawie.
Giń, potworze.
O, nie ma jak mięsko.
To mi się podoba.
Kotek zmoknie.
To mi się podoba.
Wodni panowie są blisko.
Pogadajmy o zleceniach.
Musisz nam pomóc. Zaginęło jedno z dzieci. Chłopak plątał się wszystkim pod nogami. Za tobą też łaził, ale zawsze wracał.
Może pożarły go wodne stwory?
Nie bluźnij! Na pewno porwali go druidzi. Oni zamieniają dzieci w driady.
No dobrze, rozejrzę się za malcem.
Wodni panowie są blisko.
Piesek zmoknie.